Felieton Tomasza Olbratowskiego w RMF FM.
Od lat mu mówiliśmy, Tomek, ty zacznij takie robić krótkie formy antenowe, to się nazwie felieton, to będzie się cieszyło popularnością.
To nie, to Lech Wałęsa mi powiedział.
A czy to jest ten pan taki plusowy miś, pan Tomek?
To jest on, tak, no.
No.
Olu, ojo.
Słuchaj, Michasiu, uważnie. Ważne rzeczy będą. No tak, nie ma nic złego w niejedzeniu mięsa, ale jak się je mięso, to nic złego też. Prawda? 7 listopada obchodziliśmy dzień schabowego, o ile mnie pamięć nie myli, a skubana może. To ważny dzień, ten dzień schabowego, chociaż nie wszystkim schabowe są w smak. Pewne koła chcą doprowadzić do zakazu produkcji mięsa. Odważnie całą dwójkę zaatakowały wiadomości, że jak lewicowe pomysły wejdą w życie, to dzień schabowego zastąpi dzień jarmużu. Bach. I zasugerowano, że PSL powinno dołączyć do PiS, żeby ratować kotleta. No cóż, jak to mówią, tonący schabowego się chwyta. Nie można grać schabowym w rozgrywkach politycznych, traktować go instrumentalnie. Bo my mamy symbole narodowe, tam flaga, godło i ten właśnie najważniejszy symbol narodowy, schabowy. Były przypadki niszczenia, palenia flagi, godła. Piszą ludzie na fladze różne rzeczy, orzeł jest przerabiany na różne sposoby w internecie. Ale ja na przykład osobiście nie słyszałem, żeby ktoś zniszczył schaboszczaka albo pisał coś na nim, na przykład Go Iga Go, czy tam fan klub Kamila Stocha i machał kotletem schabowym na trybunach. No nie. No nie. I czyż nie jest tak, że to jednak schabowy jest najważniejszym symbolem Polski, że niezależnie od poglądów religijnych, politycznych, poza paroma wyjątkami, powiedzmy, schabowy łączy? I może to nie jest znowu taki głupi pomysł, żeby na przykład nowi posłowie przysięgali na schabowego. Albo jak ktoś z parlamentarzystów jest niewierzący, to mógłby po tekście przysięgi dodać: tak mi dopomóż kotlet schabowy. No. Brońmy dobrego imienia schabowego, nie zapominając o innych rzeczach.